O, my mamy swojego Celsjusza, a u was tam coś na F. No ale temperatura ta sama.
Brzuski, jaśminy, bzy pachniące i słowiki śpiewają. Tam się odpoczywa, nie to co tu.
Jaka na ten przykład? Trudniej, trzeba dojść znać.
A pan zna? Ja obiecałem jednemu takiemu.
A jak będzie dzik?
Młodych fachowców potrzebujemy.
Oj, zgoda.
Atakuje! Właśnie! Uciekajmy do domu! Właśnie!